YouTuberzy be like. Oj Wojtek, czyli najbardziej zaskakujący youtuber. Ogólnie stał się popularny, występując ze swoimi kolegami na kanale Vibros, na którym mieliśmy memowe filmy, jednak potem zaczął robić swój kanał, który aktualnie jest jednym z najciekawszych polskich kanałów. Na jego filmach mogliśmy często zobaczyć zaskakujące rzeczy, jak wysłanie oferty skamu do polskich influencerów i też czy to zareklamują, czy przeżycie w Japonii za 0 zł. Jednak od około miesiąca prowadzi on daily z Ameryki, co jest mega grubym i ciekawym projektem, który ma trwać jakieś pół roku. Według mnie mega mądry ruch, bo ciekawie się ogląda filmy z innych krajów, plus do tego i Wojtek widać, że się stara robić tego YouTube'a.
Ja chcę serię z Azji.
Lolo, czyli osoba od Palionowic. Ogólnie jest to dosyć nowa osoba na Palionowicach, która jest żółtą owcą z małą ilością śliny przy buzi i często występował na filmach Paliona. Jest to osoba porównywalna do Ptysia z Wojanowic, bo nawet również posiada żółtego skina, jednak jej głosy całkowicie się od siebie różnią, bo Ptyś używa swojego naturalnego, a Lolo jakiegoś zmienionego. Jednak do tego różni ich to, że nawet Lolo posiada swój kanał na YouTubie, który idzie mu dosyć dobrze i na pewno zbudował sobie już widownię i jego widzowie czekają na nowe filmy, które pojawiają się codziennie. Niby Ptyś nie posiada swojego kanału, jednak jakiś z widzów postanowił podrobić się pod niego i nawet jeden z jego filmów, że jest Ptysiem, osiągnął 50 tysięcy wyświetleń.
Chciałbym zobaczyć kanał Ptysia.
Damian, czyli youtuber od Brawl Stars. Ogólnie, jak dobrze wiecie, Brawl Stars znowu stał się mega popularny i w tym kanał Damiana odżył, a Damian zaczął robić daily filmy dla swoich widzów. Aktualnie jego treści bardzo podobają się widzom i było mocno kojarzony właśnie z Brawl Starsem, bo nawet jego najpopularniejsze filmy to właśnie Brawl Stars, a w tym jego piosenka Eluwina, ale w wersji Brawl Stars. Jednak ja go dobrze kojarzę, jak jeszcze nagrywał CS-a ze swoją ekipą i pamiętam bardzo dobrze, że często robił openingi ze swoim bratem, który miał zawsze dużego farta i trafił jakoś losowo dobre itemy ze skrzynek. Samego Damiana przestałem oglądać właśnie, jak zaczął Brawl Stars, bo nigdy nie wciągnęła mnie ta gra.
Kocham jego openingi.
Farel, czyli aktualnie youtuber głównie od Brawl Stars. Ogólnie posiada on dwa kanały, Farelski oraz Farel, na których nagrywa Brawl Stars oraz reagowanie na filmy z internetu. Ze względu na dużą popularność w ostatnim czasie Brawl Starsa, również możemy zobaczyć filmy Farela, na których gra sobie w tą grę. Samego Farela poznałem za czasów Fortnite'a, kiedy jeszcze nie był taki duży, a dopiero zaczynał istnieć jako mocniejszy twórca na tej platformie. Do tego wcześniej na jego kanale mogliśmy zauważyć inne gry, które sobie grał, już wtedy występowała na filmach jego dziewczyna JJ-ka. Samego Farela oglądałem właśnie przez chwilę, kiedy nagrywał Fortnite'a, jednak nigdy nie byłem jakimś jego wielkim fanem.
To były czasy.
Panda Gaming, czyli youtuber od Brawl Stars. Ogólnie prowadzi on daily na swoim kanale z Brawl Starsa, które w ostatnim czasie odżyło i tak odżył jego kanał. Posiada on na swoich miniaturkach bardzo fajną pandę, która jest w niebieskiej bluzie, a do tego posiada konsolę na swoich oczach, co daje mu fajny vibe i jest to oryginalny pomysł. Po części należy on do ekipy Damiana i Toriego, ponieważ nieraz nagrywał on z nimi filmy, a w tym nawet z prawdziwego życia, a nie tylko z Brawl Starsa, co jest ciekawym pomysłem na jego kanale. Samego pandę chwilkę oglądałem, jednak przez montaż jak za czasów 2018 roku na YouTubie nie spodobał mi się on, jednak fajnie zobaczyć kogoś, kto wrzuca tak często na YouTube'a.
Mówi to śmieszny, który nagrywa już 3 lata daily.
Divi, czyli youtuber od Minecrafta, który w końcu został ujawniony. Ogólnie jest to najbardziej kontrowersyjna osoba wśród osób nagrywających gry i jego kanał jest oparty na ściąganiu Filmów dosłownie jeden do jeden każda klatka, co jest okropnym zachowaniem. Wrzucając film używał on sztucznej inteligencji do zmiany głosu, przez co niby nie było można rozpoznać, kto jest tą osobą, jednak przez błąd jednego z polskich youtuberów, a dokładnie youtubera Wilo, mogliśmy się dowiedzieć, kto stoi za postacią Diviego, a był to właśnie on. Oczywiście potem dziwni youtuberzy zaczęli wrzucać fejkowe instastory, aby podbić sobie zasięgi na Instagramie, wykorzystując tak ważny temat, to ściągał dosłownie jeden do jeden filmy z zagranicy, normalizując to zachowanie.
Nie oglądam już Wila i tych innych.
Kati, czyli dziewczyna Wojana. Ogólnie jest to jedna z osób grających na serwerze Wojanowice i ma ona skina, który posiada na sobie rude włosy oraz czarny strój. Jest ona bardzo lubiana na Wojanowicach i nawet posiada swoje dwa kanały o nazwie Kati Games oraz Kati, jednak od bardzo dawna ich nie prowadzi. Na kanale Kati Games nie zamieściła żadnego filmu od ponad roku, co jest mega długo i trochę jest to przykre, że nic nie wrzuca z Wojanowic. Jednak na kanale Kati wrzucała vlogi, które cieszyły się większą popularnością, jednak od również 4 miesięcy nic tam nie znajdziemy. Ale gdybyśmy chcieli ją zobaczyć na YouTubie, to regularnie występuje na kanale Wojana.
Katy jest mega!
Admiros. Jest to taki youtuber z mojego dzieciństwa. Jakoś za dużo go nie oglądałem, ale bardzo lubiłem, jak występował Bladeusza. Jeszcze za starych czasów. Pamiętam, że przestali oni w pewnym momencie nagrywać. Znając życie, to przez jakieś sprawy prywatne. Ogólnie teraz skupiałem swój content na FNAFie. Pamiętam, że z 5 lat temu byłem na koloniach i dowiedziałem się, gdzie mieszka, tak plus minus. Ale ogólnie mnie okłamano i byłem taki zawiedziony. Wiecie, jak to jest, jak ma się 10-11 lat. Strasznie się chce spotkać. Jakiegoś takiego może nie za wielkiego, ale ogólnie idola. Ale teraz przynajmniej mam z tego bekę. Czemu tak późno o mnie nagrałeś? No bo nie miałem pomysłu. A! Siema, tu Marcel. Jest to brat Hejki Tulenki, o której już się wypowiadałem. Jest on o wiele młodszy od niej, ale również posiada swój kanał na YouTubie. Ma on dokładnie 6 lat, co jest naprawdę zaskakującą liczbą. To znaczy, że kiedy wrzucił swój pierwszy film na YouTuba, to miał 3 lata. Nie wiem, czajcie mieć dziecko w wieku 3 lat, czyli ledwo co umie mówić i chodzić, a nagrywacie je na YouTuba. Ja bym nie chciał, ale jeżeli dziecko się to podoba, to niby okej. Jedynie nie podoba mi się to, że właśnie obejrzałem kawałek filmu i było coś takiego.
Kto lubi Psi Patrol, niech zostawi łapkę w górę. Hejtujesz mnie?
Nie, ja tylko mówię swoje zdanie.
Mamo! Hejter!
Yoshihito. Jest to youtuber, którego pamiętam jeszcze za czasów CS-a, jak grał na przykład z Pieskiem Kifim i Bulionersem. Z tego, co mówił, to nadal się z nimi trzyma, ale po prostu nie nagrywa. Aktualnie jego content skupia się na odcinkach z prawdziwego życia, a nie tak jak kiedyś z CS-a bądź Minecrafta. Szczerze zdziwiłem się, gdy obejrzał moje materiały na trzecim kanale, bo niedawno go śledziłem codziennie, jak robił daily. Nawet mi napisał komentarz do mojego, że kiedy o nim nagram. Ogólnie to w jednym odcinku stał się Freezem, bo zmienił kolor włosów na różowy. Ty, on wygląda jak Freeze po roku w Rosji. Doknes, czyli ziomek z czasów, kiedy byłem mega malutki. Bardzo dużo osób o nim mówiło i przynajmniej w moim środowisku był on popularny. W sensie dosłownie każdy w mojej klasie go oglądał i przykładowo mówili:
Ej, a widziałeś najnowszy odcinek Doknesa?
Zrobił to!
No i mówili, co się wydarzyło na materiale. Ale były też osoby, które mówiły, że robi cringe i go hejtowały. Teraz Doknes po prostu jakoś prosperuje i ma swoją widownię. Ale na pewno nie są to te same czasy, które istniały kiedyś. Jeju, pamiętam, jak walczyli oni na wielkich skinach.
Co? A on nie nagrywa od roku?
Ostry, czyli znajomy Czajnika. Jest to osoba, która również robi shorty na YouTubie. Może nie odnosi on aż takiego sukcesu jak Czajnik, ale i tak bardzo dobrze mu idzie. Dla mnie jest to chore, ile takie kanały potrafią robić shortów, bo również on robi ich tak dużo. Domyślam się jednak, że robi to samo, co robi co jakiś czas Czajnik, ale oczywiście nie jestem pewien. Czyli ogląda filmy za granicą i mówi: o, dobra, biorę do Polski, co jest średnim zachowaniem. No ale co, żyjemy w Polsce i takie mamy czasy. Dobra, idź no.
Jeju, nieśmieszny, co ci się stało?
Co? Nic. Kim pani jest?
Ja pielęgniarka. A masz!
Sandera Ziomal, czyli jest to jedna z ostatnich osób najpopularniejszych na YouTube Shorts. Nagrywa ona w sumie wszystko, na przykład typy osób. No i mówi, w jaki sposób zachowują się takie osoby. W sumie ciekawe jest to, że bardzo mało dziewczyn nagrywa na shortsach, przynajmniej po moim oglądaniu. Raczej dziewczyny decydują się na nagrywanie na TikToku, więc można powiedzieć, że jest ona w jakiś sposób wyjątkowa. Kiedyś oglądałem live z jej udziałem i wydawała się ogarnięta, co jest na plus, bo influencerzy są różni.
Ja piję blaka na co dzień. Dba o moje zdrowie.
Milo, czyli najbardziej znany typ od shortów minecraftowych na YouTubie. Robi on je codziennie, co na pewno męczy pod względem pomysłu. To nawet widać u niego, bo często nagrywa, że na przykład nie może dotknąć trawy albo czegoś innego. Poza tym lekko mnie on irytuje, bo wyskakuje strasznie często, co utrudnia przeglądanie YouTube'a. Przy okazji widać, że te wyświetlenia oraz suby są po prostu puste, ponieważ na live'ach ma tylko po 300 osób, mając aż 450 tysięcy subów. Według mnie jego kanał strzelił się tak dobrze tylko dlatego, bo nagrywał on z dziewczyną i widzowie mieli takie: o, dziewczyna.
Nieprawda.
Fagata, czyli najgorsza influencerka, jaka jest na rynku. Masza, czyli dawna jej znajoma, nagrała materiał, w którym przedstawiła brudy na nią. Ogólnie po obejrzeniu materiału mogę powiedzieć tylko jedno. Co ona robi w świecie influencerów? W sensie ja wiem, że każdy twórca jest inny, ale specjalnie próba związania się z piłkarzem dla kasy, potem po nieudanej próbie związanie się ze Stewartem i pogorszenie w taki sposób psychiki jego jest dla mnie niewybaczalne. Nie ogarniam też, dlaczego ona ma linię kosmetyków, walkę na fame, dobrą opinię przez wujka Wardęgę.
No i leci pozewik za własne zdanie.
Budda, czyli youtuber, który zajmuje się na swoim kanale głównie motoryzacją. W sumie jest to mega spoko, bo mało jest takich osób na polskim YouTubie. Mega ma szacun ode mnie, bo osiągnął aż taki sukces w tak krótkim czasie. Ale nie ma się co dziwić, bo robi bardzo grube materiały. Przykładowo odpalił wczoraj live'a, gdzie losował zwycięzcę na auto za 350 tysięcy złotych, co jest naprawdę wielką liczbą. Oczywiście każdy los kosztował 40 złotych i na pewno jest to liczba, dzięki której mogło mu się to zwrócić. Ale i tak jest to mocne. Nie wygrałem, to musiał być scam.
PewDiePie, czyli prawie najbardziej znany youtuber pod względem subskrypcji. Ogólnie jest to ziomek, który nagrywa filmy po angielsku. Jego rozpoznawalność nadal jest wysoka, jednak zasięgi jego mówią same za siebie. Robi on już tylko po 2-3 miliony na film, a to nie jest jakoś mega dużo, patrząc na jego liczbę subskrypcji. Poza tym jest to pierwszy youtuber, który pokazał nam, jak wygląda przycisk na 100 milionów subów. Można powiedzieć, że jest mega ładny, ale nie wyróżnia się jakoś bardzo od innych. Myślę, że PewDiePie robi już filmy bardziej pod siebie, a nie tryharduje, żeby mieć jak najwięcej cyferek.
Ale ja się staram być top 1.
Mini Mike, czyli osoba z ekipy od Friza. Ogólnie dołączył on w taki sposób, że Friz dał kiedyś na Facebooku ogłoszenie, że szukają karła. Założył on po pewnym czasie kanał. Jednak ostatnio ogłosił on wprost, że przestaje publikować treści w najbliższym czasie, bo po prostu nie czuje tego samego co kiedyś i wymusza lekko robienie filmów oraz są po prostu przez to mniej jakościowe. Szanuję go za to, że jeżeli nie chce nagrywać, to nie nagrywa, bo na pewno wielu influencerów w pewnym momencie wymusza robienie filmu, no bo widz nie może czekać 2 lata.
Ja bym nawet 2 lata na nieśmieszki czekał.
Justek Freestyle, czyli jeden ze znajomych Czajnika. Ogólnie robi on również tak jak Czajnik shorty, ale już jego kanał głównie skupia się na długich materiałach, co jest fajne, bo jak się wejdzie do Czajnika, to nie widać zwykłych filmów, tylko trzeba scrollować przez te shorty. Skupia swój content głównie na piłce nożnej, czyli całkowicie nie do mnie skierowanym formacie. Na każdym filmie również występują młodsze osoby, czyli na przykład Prezes oraz Nadia. Przez to, że znajdują się oni tam, to Justek dostaje czasem wyłączone komentarze, chyba że sam włącza opcję, że film jest dla dzieci, albo wyłącza po prostu komentarze.
Skąd on tyle wie?
Waksy, czyli kanał na YouTubie memujący szkołę, a dokładnie jakieś sytuacje, które się w niej znajdują. Ogólnie starają się oni robić filmy związane mniej ze szkołą, a bardziej ogólne, typu czego nie robić gdzieś, albo różne sytuacje w miejscach i tym podobne. Pamiętam, że kiedyś Jerry, czyli osoba odgrywająca WF-istę, przyjechał do mojej szkoły z 3, może 4 lata temu i tam występował. Już do końca nie pamiętam, o czym on mówił, ale nie było to związane z YouTube'em, lecz chyba zdrowym odżywianiem. Nawet zrobiłem sobie z nim zdjęcie i wtedy jeszcze nie wiedziałem, że będę również na tej platformie.
Czyli to tak się zaczął nieśmieszek.
Czas, czyli ziomek, o którym nagrywał kiedyś Zebo. Ogólnie robi on filmy opierające się na trendach, przykładowo postacie z bajek, z gier albo z filmów, ale tak naprawdę każda z postaci jest straszna. Jest to robione totalnie pod dzieci, bo osoba powyżej 7 roku życia by tego nie obejrzała. Jego kanał totalnie się nie rozwijał, wbił sobie 200 tysięcy i stał na kilku tysiącach wyświetleń, aż do niedawna. Zaczął robić shorty, które na YouTubie robi teraz masa osób, na przykład Gimper, Nolif bądź Yahoo Produkcja. Na pewno jest to dla niego dobra strategia, lecz myślę, że widzów nie przyciągnie do siebie.
Smutna prawda.
Tritsus, czyli youtuber za czasów Doknesa i Dealerka. Aktualnie jednak robi odcinki już nie z Minecrafta, lecz z prawdziwego życia. Występuje tam on oraz jego ekipa. Ogólnie jest to jedna z jedynych osób, które nagrywa mega długi czas i trzyma jeszcze się na platformie, robiąc naprawdę okej wyświetlenia. Pomysły na filmy również są spoko, gdyby nie to, że inspiruje się bardzo mocno Rosją. Miniaturki są 1 do 1, lecz po prostu z jego twarzą. Trochę jest to zabawne, że YouTube pozwala na takie rzeczy, ale przykre jest to, że Polacy kradną, a ludzie, od których kradną, w większości ukradli pomysły wcześniej od malutkich youtuberów, którzy mają z 500 subów.
Przykre jest życie.
Jacob, czyli największy youtuber z Fortnite'a w Polsce. Ogólnie jest to jeden z moich idoli z dzieciństwa, tak samo jak Skyen oraz Enzi. W sumie jest to jedyna z osób, które bardzo dobrze prosperuje na YouTubie z Fortnite'a. Sam bardzo długo go śledzę, bo są to jakieś początki jego kariery. Nagrywał on wtedy CSGO, a dokładniej różne customowe tryby. Przykładowo jednym z nich było to, że miał 500 HP, a jego 10 przeciwników posiadało po jeden. Aktualnie jego montaż jest bardzo podobny na każdym filmie, tak jak u mnie z animacjami. A u na przykład Kepcia jest totalnie mega fajny i używa nawet replay modu.
Nieśmieszny mnie pochwalił, oh my god.
Cebulson, czyli aktualnie youtuber, a wcześniej tiktoker. Ogólnie jest to osoba dosyć ogarnięta w internecie, pod względem tego, co ma nagrywać. Prowadzi on aktualnie trzy kanały. Pierwszy z GTA 5, na którym nie ma filmów od miesiąca. Drugi z Minecraftem, a trzeci z Robloxem. Robi on teraz dwa daily, za co bardzo go szanuję. Jednak są to materiały praktycznie bez montażu i bez wkładu jakiejś większej pracy. Przed YouTube'em jeszcze prowadził TikToka, który bardzo dobrze mu szedł, bo wbił ponad milion obserwujących. Jednak nie wiem czemu, ale już go nie prowadzi, a tam dochody ze współprac również miałby wielkie.
No bo mi się nie chce.
Jawor, czyli youtuber zbliżający się do miliona subskrypcji. Ogólnie robi on filmy typu to, co kiedyś robił Freeze, czyli materiały polegające na różnych wyzwaniach, kubowaniu, spędzaniu czasu i tak dalej. W ostatnim czasie występuje nawet u niego ode mnie znajomy Freli, czyli youtuber od Robloxa, ale z tego, co możemy zauważyć, to już bardziej z real life'a. Według mnie Jawor robi bardzo fajne materiały uzupełniające lukę w polskim YouTubie. Sam lubię czasami do obiadu obejrzeć jego materiał. Do tego nie są one nie wiadomo jak dynamiczne, więc da się spokojnie zjeść.
A o mnie nawet nie wspomniał!
Narw, czyli youtuber robiący filmy z prawdziwego życia. Ogólnie nie wiem czemu, ale inni influencerzy jakoś nigdy nie wspominali o nim i robiąc naprawdę duże wyświetlenia pokroju 200 do 400 tysięcy na film, jest raczej mało omawianym youtuberem. Sam go śledziłem jakieś 3, może więcej lat temu. Jednak około miesiąc temu spojrzałem na jego kanał i w sumie robi on naprawdę bardzo fajne materiały, jak na polskie realia. Również robi to, co dużo osób, czyli bardzo fajne miniaturki, które prosto przedstawiają, co dzieje się na materiale.
Ale to ja zacząłem.
Rezi, czyli jeden z najstarszych youtuberów na YouTubie. Pamiętam, jak kiedyś oglądało się go, kiedy grał z Blowkiem oraz z Mandziem w Minecrafta. Są to naprawdę bardzo dawne czasy, ponieważ było to z jakieś 8 lat temu. Jest to jeden z youtuberów, których jakoś nigdy więcej nie oglądałem.
I maksymalnie obejrzałem ze 100 filmów na jego kanale. Wydaje mi się, że próbuje on być trochę takim polskim Mr. Beastem. Jednak Czajnikowi chodzi to o wiele lepiej, ponieważ ma więcej czasu wkładanego w nagrywanie filmów oraz lepszy montaż, ale według mnie za mocno inspiruje się za granicą.
Tylko Friz!
Pimpek, czyli kolega Luczka. Ogólnie jest to kanał skierowany do widowni młodszej, którego skinem w Minecrafcie jest czerwony piesek. Nagrywam filmy ze swoim kolegą Luczkiem, czyli niebieskim pieskiem, i na jego kanale większość filmów to trendy, a w tym Catnap. Posiadam również swój drugi kanał, na którym nagrywam Robloxa i wstawiam filmy na niego co 2 dni. Gdyby ktoś z was zastanawiał się, kim jest Pimpek, no to możemy znaleźć kanał na YouTubie Bzyku, który ma dokładnie taki sam głos jak Pimpek, a więc Bzyku to Pimpek. Same jego filmy są według mnie fajne i jedynie współczuję im w nagrywaniu Minecrafta, jeżeli chodzi o pobieranie modów, bo wiem, ile jest zabawy z tym, że jeden mod nie chce współpracować z drugim i pewnie na to poświęcają najwięcej czasu.
Kocham ich!
Ptyś, czyli jedna z osób grających na Wojanowicach. Ogólnie został on dodany najpierw jako żółta postać, a potem jako Ptyś i nowy gracz na serwerze Wojanowic. Wojan raczej głównie go dodał w celach nagrywania masy filmów o nim, tak samo jak to było z hakerem, czy albo on z Wojanowic. Ptyś aktualnie nie posiada kanału na YouTubie i raczej występuje tak samo jak Nubek na nich, gdzie nie ma żadnych korzyści, jeżeli chodzi o kanał dla widzów. Wojan postanowił nagrywać z nim dosłownie masę, ale to masę filmów i Ptyś stał się normalną osobą grającą na Wojanowicach oraz co najważniejsze, to widzom się spodobał. Według mnie fajnie, że dodali kogoś nowego, bo chyba ostatnio dodana normalna osoba to był Nubek z parę lat temu.
Kocham ptysia!
Luczek, czyli kanał dla młodszych typu Wojan. Ogólnie jest to osoba, która nagrywa ze swoim kolegą Pimpkiem i we dwójkę mają przebrania pieska. Na jego kanale głównie możemy zauważyć filmy opierające się na trendach, jak na przykład Catnap, ale znajdują się też inne filmy dla młodszych. Do tego również posiada swój drugi kanał Robloxowy o nazwie Luczek Roblox, na którym aktualnie prowadzi daily, a na swoim głównym kanale filmy co 2 dni. Do tego możemy dowiedzieć się, kim tak naprawdę jest Luczek, ponieważ na kanale Kławku, zjeżdżając na kanale w dół, ma on informację więcej Kławku i tam znajduje się kanał Luczka, a więc jest to Kławku. Według mnie jest to mega fajny kanał dla młodszych i gdybym miał z 10 lat, to bym go oglądał.
Wolę Pimpka!
Abra, czyli youtuber dla młodszej widowni, głównie kojarzony z Minecraftem. Ogólnie zaczął nagrywać w ostatnim czasie popularnego Brawl Starsa, ale również do tego zaczął okropnie clickbaitować filmy i przez co jego widzowie w ostatnim czasie się na niego wkurzyli. Ja się temu nie dziwię, jednak Abrę najbardziej kojarzę ze streamów z Bingo, gdzie musiał przechodzić je na jakimś serwerze, ale do tego stał się bardzo, ale to bardzo popularny na Minecrafcie i na nim się tak mocno wybił. Również nagrywał już bardzo długo na YouTube'a, jego kariera jest dosyć fajna, bo przez pewien czas go śledziłem, jednak od jakichś 4 lat całkowicie nie zaglądałem na jego kanał i nie wiem, co się pozmieniało.
Lepszy Wojan!